Witam Hello wszystkich. Everyone. Nazywam się Welcome William Amzelak i witam Was w naszym dziesiątym odcinku Genes from Genes. We are redefining youth. Zen body. Po co Zen Body? Zen Body, zen body by tracić tłuszcz, zen body nie tracić nawadze. Więc jaka jest różnica między utratą tłuszczu a spadkiem kilogramów? Żeby zrozumieć różnicę, zobaczmy, jaki jest skład naszego ciała. Nasze ciało składa się z trzech części. Najważniejsza z nich to woda, stanowiąca od 60 do 70% całkowitej masy ciała. Kolejna część to masa mięśni i kości, bezpłuszczowa masa ciała, stanowiąca od 20 do 30% ogółu. Ostatnią jest masa tłuszczy, stanowiąca od 5 do 30% w zależności od budowy. Gdy tracimy wagę, tracimy głównie wodę, Potem mięśnie, a następnie tłuszcz. Co nie jest dobre, gdyż potrzebujemy wody i oczywiście nie chcemy tracić mięśni. Naukowcy próbują więc znaleźć sposób utraty tłuszczu bez utraty mięśni, biorąc pod uwagę, iż zawsze możemy pić wodę. Co się dzieje, gdy jemy jedzenie? Jedzenie dzieli się na makroskładniki odżywcze, czyli białka, tłuszcz i węglowodany, a także na mikroskładniki, to jest witaminy, minerały i pierwiastki śladowe. Wszystkie te składniki odżywcze przenikają ściany jelit i dostają się do krwi. Węglowodany lądują w niewielkim magazynie zwanym wątrobą, gdzie są przechowywane w postaci glikogenu. Niestety, przestrzeń wątroby jest ograniczona, a cały proces jest kontrolowany przez przeciwne hormony zwane insuliną i glukagon. Jeżeli nie potrzebujemy energii natychmiast lub jeżeli miejsce magazynowe w wątrobie jest zapełnione, wtedy węglowodany przekształcane są w komórki tłuszczowe. To sposób na przybranie na wadze poprzez zjadanie zbyt dużej ilości makaronów, pizzy, ciastek, chleba, cukru i słodzonych napojów. Białka wysyłane są tam, gdzie są potrzebne. Ale jeżeli zajdzie taka potrzeba, mogą być również przekształcone w tłuszcz. Tłuszcz ląduje od razu w komórkach tłuszczowych. Więc im więcej tłuszczu jesz, tym więcej tłuszczu przechowujesz. Co się dzieje, gdy tłuszcz jest w komórce tłuszczowej? Tak jak powiedziałem, nasze geny są nastawione na przechowywanie energii, i będą niechętne by tę energię uwalniać z komórki. To dlatego natura zaprogramowała złożony zestaw hormonów kontrolujących wejście i wyjście tłuszczu z komórki tłuszczowej. Najważniejsze hormony to te kontrolujące nasz głód. I jak to zawsze w ludzkiej fizjologii mamy dwa przeciwstawne hormony. Grelina, hormon głodu, która, gdy żołądek jest, pusty, jest wydzielana i zmusza nas do jedzenia. Leptyna, to hormon przeciwny, działa, gdy żołądek jest pełny, hamuje głowę. To stop eating. Adiponektyna to hormon wyjątkowo produkowany w tkance tłuszczowej, który działa w kooperacji z leptyną, z insuliną. G3PDH nie jest hormonem, ale enzymem, tym złym, gdyż przekształca cukier z krwi w magazynowany tłuszcz. Norepinefryna jest hormonem zwiększającym termogenezę, ochronę cieplną ciała, i w ten sposób pomaga spalić więcej tłuszczu. Co się dzieje, jak stajemy się otyli? Nasza tkanka tłuszczowa, szczególnie w okolicy mięśni, brzucha staje się rezerwuarem bardzo agresywnych cząstek, które powodują syndrom cichego zapalenia. Co to znaczy? To oznacza, że te złe cząstki łączą się z insuliną i leptyną, zatrzymując ich pracę. Tworzy to zamknięte koło, w którym leptyna nie może grać swojej roli, i będziecie czuć się głodni cały czas. Wtedy jecie dużo. Ale insulina nie może odegrać roli w metabolizowaniu cukru, tym samym zwiększając jego poziom we krwi, doprowadzając do cukrzycy typu drugiego. I która była partnerem leptyny, nie funkcjonuje. Ten bałagan prowadzi do wielu przewlekłych chorób, w tym cukrzycy i raka. To dlatego, Genes stworzyło Zen Body. Linię trzech produktów zaprojektowanych, by pomóc ci zgubić tłuszcz, w tym samym czasie pozostawiając Twoją masę beztłuszczową, nienaruszoną. Zen Body ma trzy podstawowe cele. Przestań mieć zachcianki. Zacznij spalać tłuszcz. Odbuduj mięśnie. Let's see the first Zen Shape. Zen Shape jest zaprojektowany, by odzyskać leptynę i adiponektynę na właściwych poziomach, by wyeliminować zachcianki. I głód. Główny jej składnik to afrykańskie mango, połączone z African zieloną herbatą mango. i ketonem malinowym. To najlepsze rzeczy, jakich można spróbować, Hasberry jeżeli ma się duży apetyt. Afrykańskie mango pomaga regulować poziom leptyny. Keton malinowy szuka komórek tłuszczowych i sprawia, że są one zużywane w procesach energetycznych przez podniesienie poziomu adiponektyny. Zielona herbata wspomaga poziom epinefryny i pomaga spalać tłuszcz. Te trzy składniki redukują poziom G3PDH, więc i zmniejszają ryzyko przekształcenia cukru w tłuszcz. Zen shape jest w formie kapsułek, które należy spożywać po dwie, dwa razy dziennie, jeżeli to możliwe, przed posiłkami. Kobiety ciężarne, karmiące, czy ludzie z problemami zdrowotnymi powinni skonsultować się z lekarzem przed zażyciem ZenShape. ZENFIT Fit został zaprojektowany, by zminimalizować utratę mięśni i by pomóc w odbudowie utraconej tkanki mięśniowej. Jest to aminokwasowy napój w saszetce. Miesza się jedną zawartość tubki z 300 ml zimnej wody. Zażywając 30 do 60 minut przed dwoma głównymi posiłkami razem z kapsułką ZenShape. Każda porcja zawiera 20 gram wysokiej jakości białka z aminokwasami rozgałęzionymi, wraz z dodatkową L-leucyną. Aminokwasy są niezbędne dla zdrowia ale ciało samo ich nie produkuje. Wraz z procesami starzenia coraz ciężej utrzymać czy zbudować mięśnie nawet ćwicząc. Jednakże badania pokazały, że to, czego potrzebujemy, to aminokwas L-leucyna i nasz produkt ją posiada. l L-tyrozyna, która wspomaga podstawowy metabolizm i utrzymuje procesy w tarczycy, także znajduje się w Zenfit. Rozgałęzione aminokwasy są szczególnie ważne, by były w stanie oszczędzać lub stymulować mięśnie, które rozbudowujemy podczas ćwiczeń. Zenfit? I one też znajdują się w ZenFit. Ostatecznie aminokwasy aktywują neurotransmitery w mózgu, które mogą polepszyć nastrój. Zen Pro. Proteiny to najdoskonalsze paliwo dla mięśni. Dlatego w Zen Pro skomponowaliśmy najlepszy zbiór protein ryżowy, nasiona chia, groszek oraz białko serwatkowe. Formuła Zen Pro zawiera w sobie też kombinację probiotyków zdrowych bakterii, optymalizujących trawienie i pomagających pozostanie szczupłym. Jedną saszetkę miesza się z 300 ml zimnej wody lub mleka ryżowego bądź migdałowego i spożywa się jako przekąskę raz lub dwa razy dziennie w dowolnej porze dnia. Jak zobaczyć rezultaty? Zazwyczaj wskakuje się codziennie na wagę, by zaobserwować postęp. Nie rób tego z Zen Body. Użyj innych narzędzi. Pierwszym etapem jest dowiedzenie się, czy ma się za dużo tłuszczu. A do tego celu jest wiele przyrządów, nawet bardzo drogich. Ale najodpowiedniejszym jest centymetr i zmierzenie się w talii. Upewnij się, że masz centymetr odpowiedniej długości i umieść go na wysokości kółki. Dla obwód w talii poniżej 70 cm jest zdrowy. Pomiędzy 80 a 88 pojawia się ryzyko, ale można je dość szybko zniwelować. Powyżej 88 cm ryzyko chorób krążenia i innych przewlekłych chorób jest duże. Dla mężczyzn problem zaczyna się powyżej 100 cm, a powyżej 120 jest to już wysokie ryzyko. Twój obwód w będzie twoim przewodnikiem w podróży po lepsze zdrowie. W międzyczasie, jeżeli planujesz maksymalne rezultaty i wartość odchudzania, Polepsz swój styl życia. My name is Nazywam William się William Amzelak i zapraszam na episode. kolejny odcinek. Thank you. Janice, we are redefining youth.